Siemanko, z tej strony Ama i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Oli.
Już ma no z tej strony Oli.
I dzisiaj jesteśmy w, grze, w Robloxie, w grze Mining Simulator. I tu chodzi o to, żeby mamy kilofy i musimy tu zarabiać pieniążki i kopać różne rzeczy.
Ja ma y, to w to dłużej grała i ma więcej końców ode mnie.
Nie grałam w to dłużej.
No to ja mam czemu? Ja mam y, dziesięć końców.
Ja w to w ogóle, no bo, no i raz zerknęłam, o co w tej grze chodzi w ogóle.
No ja dziesięć.
No i kopiemy sobie, o, dirt. Dirta teraz kopiemy. A będziemy jeszcze dobre rzeczy chyba kopać. Inne, więc...
Ja, ja spadłam gdzieś na dół spadłam.
No i co z tego? E, no i kopiemy sobie... O, i już mamy pełny backpack, więc możemy się tepnąć na sell. No i mamy już trzydzieści kasy. Zobaczymy. O, tu są sklepy, tu można sobie kupować rzeczy.
Ej, a ja gdzieś spróbuję spaść na sam dół gdzieś bardzo.
Czekajcie. E, backpack. Może jakiś lepszy, za ile jest następny? Z, na sto pięćdziesiąt. O, mogę go chyba. A nie, nie mogę. Czy mogę? Nie wiem już. Ten na dziesięć i następny. Jest. Okej. O, dobra. Ten jest za czterdzieści pięć pieniążków, więc jeszcze troszkę. Musimy uzbierać. Ale to z dwa razy jeszcze się na sell tepniemy, tak dwa razy. O jocie, gdzie ja spadłam?
A co ty chcesz? Ja też tak spadłem.
Ty, stone. Kopię stone. Dobra.
To będziesz miał na czterdzieści coś razy.
Haha. Jak na czterdzieści.
O, dał mi plus dwadzieścia końców.
No dlatego, bo kopiesz rzeczy, które są głębiej chyba, czy coś.
No. Muszę gdzieś bardzo nisko spaść.
Dobra, dziesięć. Dobra, i teraz na sell. O, hop. Się tepnę.
Niżej niż to może być.
Ha, i się tepnęłam na sell i już mam pięćdziesiąt.
Ja czterdzieści dwa Uuu.
Dobra, kupię teraz ten backpack następny. Backpack kupić, czy... Dobra, backpack kupię. Na dwadzieścia pięć. No może być. A później kupię coś... Później kupię coś yy, chyba już... Czekajcie, jak tu gdzieś spadnę. Yy, później kupię coś za... Za, za, za... Za dużo też. O, gdzie jestem? Stone też kupię. Później kupię coś... Kupię coś... Kilof kupię. Pff, co ja mówię? Kilof kupię później. Teraz, znaczy teraz kupię zaraz kilof. O.
Okej, och, och, okej. O!
Wywaliło nas, bo się regeneruje mapka.
A, można zbierać kasę.
Musi być sto procent.
Widzisz? O, mam dwieście osiemdziesiąt kasy. Haha. Kupię sobie coś. Kupię tego, kilof jakiś. dwadzieścia pięć. Ile mogę lepszy kupić?
Nadal tu kasę można zbierać, już się kupię.
siedemdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt. Kupię kilof za... Tak, za dwieście pięćdziesiąt. Haha. Kupię kilof za dwieście pięćdziesiąt. Tak. I teraz będę tym kilofem kopać. Ciekawe, jak mi się szybko będą rzeczy... O! A tak, mapka się regenerowała, bo tutaj się...
Szybciej, no.
Te dziury się regenerowały.
O, już jest.
Nie, regenerowały.
Już gość bardzo głęboko dokopał jakiś jeden.
Dziury się regenerowały, co ja mówię. O ja! Też jestem nieźle głęboko. Już całkiem. Nie no, nie jestem w sumie głęboko, ale... Gdzieś tam już pod ziemią. Sel. Ale szybko. Ale szybko. Pokazać ci, gdzie jest moja dziura, Oli?
No.
No za cicho mówisz.
No.
Chodź za mną.
Poczekaj chwilę, ile
No szybko. Stoję tutaj. Chodź. No chodź. Tu jestem. Tutaj, to jest moja dziura, którą sama kopałam.
Daj mi trochę.
To kop, to jest nasza wspólna. Widzisz, jaki ja mam kilof dobry?
Poczekaj chwilę, stój.
O ja! To dla mnie, ten prezent dla mnie.
A mogę ja, no bo ja mam mało.
Nie. Prezent dla mnie.
Bardzo.
O, sel.
Dał mi pięćdziesiąt końców.
O, jest noc, jak fajnie. W ogóle jest już późno.
Prezent mi pięćdziesiąt końców dał.
Jest już późno. Późna godzina. Poczekaj, muszę sobie kupić backpack chyba. Nie wiem, jest coś jeszcze później? Za trzysta następny dopiero jest? Tak, następny jest za trzysta pięćdziesiąt.
Jeszcze dwa. Sel.
Więc idziemy dalej kopać. Do mojej dziury. Ha, mam głęboką dziurę?
No są głębsze inne.
Ale moja jest głęboka.
No bardzo.
Ha. Ja mam głęboką.
Ja ci jednego stone'a tylko wykopałem.
Ale ja głęboko kopię w ogóle. Dobra, sel.
W ogóle mnie do jakiegoś takiego czegoś dokopało, patrz.
Następny. O ja cię, gdzie ty jesteś?
Padłem gdzieś. Ja i w ogóle... W ogóle jak to zacząłem kopać, to mnie wywaliło.
No nie wiem.
Na górę. No bo to jeszcze tego nie mogę wejść.
O ja, ja kopię bardzo głęboko. Mam dziurkę. Dziurkę.
<laughs>
<laughs> O jacie, jak szybko. Ale ten kilof jest dobry. Haha.
Jest jakimś gościem.
A ty masz słabiutki kilofik.
No bo zbieram na jakieś dobre.
No ja też już mam jakiś dobry. Patrz.
Za ile?
No za dwieście pięćdziesiąt. Co?
No to ja też zbieram na dwieście pięćdziesiąt.
Zobacz. Spójrz, jaki dobry, jak mi szybko zapełnia backpack.
No bo ty więcej końców zebrałaś.
Haha. No to trzeba było zbierać, Oli.
A ja nie wiedziałam, że leżą tam.
No, no to trzeba patrzeć.
No i patrzyłem.
Nie patrzyłeś.
Nie wiedziałem.
No, nie wiedziałeś.
No to mnie w ogóle mnie musi wywalać.
A mi po pięć daje ten w ogóle ten.
Bo z...
Daje mi po pięć. Ten kilof w sumie. Nieźle. Niezły. Ile kosztuje ten następny backpack? E, bo już zapomniałam. Mm. trzysta pięćdziesiąt, tak, tak właśnie coś myślałam, ale zapomniałam, więc musiałam się upewnić. Więc yy, wchodzimy tu.
Nie, ja do tej dziury samej wpadłam.
Naszej dziury i dalej kopiemy.
No, dobra, no. Mogę ci tam pójść na górę, ale no ciągle będę się na górę.
Jak chcesz, to możesz wejść do mojej. Jak chcesz, to możesz wejść do mojej dziury, bo tam jest już dużo, dużo rzeczy dobrych.
Dobra, no to poczekaj chwilę. Gdzie jest twoja dziura?
Ja ci zaraz zaprowadzę.
Poczekaj, gdzie to w ogóle było?
Kupiłam backpack.
O, tu.
Za pi- na pięćdziesiąt.
Ja wiem, gdzie jest twoja. To jest twoja dziura.
Która? A no tak. Głęboka?
To ja pójdę. Daj mi to zebrać.
Bierz. Patrz, mi po pięć daje. Jak szybko.
Ej no, nie kup się.
No kupi się. No to, no to idź na sel do kolejnej dziurki.
Nie. No to czekaj chwilę, poczekaj.
No dobrze, pa, ja idę na sel.
Muszę sobie tu zrobić takie coś.
To rób sobie. To wyjdź na sel.
Ale patrz, co ja robię. Tutaj chcę się przekopać, żeby tu moje było.
A, żebyś ty sobie tam wszedł, tak?
No to ty mi to zrób, no bo ja nie mogę, no bo to jest na dwadzieścia.
Żebyś ty sobie tam wszedł?
Ja nie mam takiego backpacka, no bo ja mam słabiutki backpack mam.
Dobrze. Gdzie? W tutaj?
To, co ja kopię. To.
Proszę.
Nie sela. O już. Już sobie lepszy kilo kupię.
Proszę, zrobiłam ci to. Sobie kup ten kilof i ja ci to zrobiłam, jakby coś.
Czekaj.
Ja ci tam to zrobiłam, co chciałeś.
Za dwieście pięćdziesiąt.
No chodź szybko, bo zaraz się będę dalej kopać.
Exit.
Zrobiłam ci to, co chciałeś.
No to idę.
No chodź. Tutaj, widzisz? Ja będę kopać tutaj, do dołu. O, to, a tu o, tutaj, obok, tutaj, tu, tu gdzie ja stoję.
Gdzie? To?
No, tu jest twoje, a ja idę na dół, czekaj. Pa!
Bye.
I sela mam. Takiego słabego backpacka mam.
To na ile to masz backpack?
Na dziesięć.
A, ja już mam na pięćdziesiąt.
Say what?
No. Dobra.
A ile kosztuje backpack taki?
Już mam trzysta siedem. Ile masz kasy? Ja trzysta siedemdziesiąt siedem.
Say what?
No. Yy. Dobra, następny kilof. Za sześćset.
Na...
Łopatka już jest. Ha. Dobra. To pa, ja spadam do dziury. O, ja cię odbiłam się.
Ja na pięćset chcę zbierać. Możesz ty mi pozbierać na pięćset i coś mi kupić.
Ale no nie, nie możemy się teraz zamieniać, bo ja muszę tutaj grać.
Ale proszę, kup mi peta.
O, już mi daje dobre rzeczy.
Kup mi peta.
Peta? Tu się tak pety kupować?
No.
Gdzie? Gdzie są pety?
Da się, no.
Gdzie?
Wchodzisz y, w sklep i masz tam.
W sklepach?
No. Kupisz mi jednego peta.
A, no bo... A, bo ja nie patrzyłam. Poczekaj. Który?
Proszę.
O nie, gdzie ja wyszłam?
Tu wchodzisz, wejdź tu.
Czekaj. Y, tu?
I tego pierwszego.
Tu są pets. O, tego chcę. Tu są pety, tu są pety, tu są pety.
Wejdź to.
Pierwsze jajko tysiąc pięćset. O jacie.
No to ja nie, no to ja zbieram.
tysiąc pięćset? To ja też.
Będziesz mogła mi kupić, jak już swego kupisz, no to będziesz mogła potem zbierać.
Oli, ale no ja... To, to może już jak skończymy filmik, co?
Dobra.
Y, dobra, to ja zbieram na tysiąc pięćset. A co dają te pety w ogóle, wiesz? Jak myślisz, co one dają?
Dużo rzeczy chyba dają.
To co? Muszę teraz sobie zaraz lepszy ten kilof kupić, żebym ciągle nie musiała na sel, bo będę więcej chodzić, a mniej kopać, bo ja teraz ciągle chodzę. Tak w ogóle, bo jakby...
Dirta tak szybko je kopię. Ale ciągle muszę strzelać, no nie chcę tego backpacka.
A nie, co ja mówię? Backpack muszę kupić, znaczy się, a nie kilof.
Nie, no i byle jaki backpack kupuję, to na przykład
Dobra, idę zobaczyć, za ile jest... Chodź tu bliżej, bo ci nie będzie słychać.
za czterdzieści pięć na przykład ten.
Yy, a ja backpack... Jest backpack jakiś? Yy, dobra. Co jest dostępne?
Jest za...
O, tysiąc dwieście.
What? Jest dużo.
To ja go kupię. Ja muszę zbierać, żeby mieć większy backpack po prostu.
To jest moja dziurka.
Bo ten backpack jest no, za mały, bo ja więcej chodzę niż kopię tutaj. tysiąc dwieście.
Strzelna się.
A ciekawe, ile będzie tam...
Ja bardzo długo będę w to grał, no bo już ta gra tak mnie wciąga, ta gra.
Oli, poza filmikiem masz nie grać.
Fajna. Będę.
Nie, no to już z tobą nie nagram tak to.
Ale ja drugi odcinek będę z tego miał.
Nie, to to jest innej.
Tak.
No nie możesz, ja znalazłam, więc...
Ale ja z tą samą będę.
Nie.
Tak, no to bez ciebie.
No to nagrywaj sobie beze mnie. No to ja nagram bez ciebie.
Jeśli chcecie, jeśli chcecie, y, Żeby u mnie był kolejny odcinek, no to piszcie w komentarzach. Chcecie, żeby kogo odcinek był na kanale z tej gry.
Nie, bo oni będą chcieli, żeby... Nie może być u, być u Oliego, bo ja tak szukałam długo symulatorów, ale nie.
Niedługo, teraz szukałaś chwilkę.
Nie, wcześniej, posłuchaj Oli, wcześniej też szukałam długo symulatorów i nie mogłam niczego fajnego znaleźć. Teraz znalazłam fajny symulator, więc ty nie nagrywasz z niego. Tylko ja, bo ja go znalazłam. Jak znajdziesz jakiś inny fajny symulator, to będziemy z niego nagrywać. Tak?
Ale do mnie.
Do ciebie.
Będę poza grą grał.
Dobrze. Poza grą grał. Jak poza grą będziesz grał? Chyba poza filmem, a nie poza grą grał.
No tak, poza filmem. Ile to już trwa?
Zaraz mam tysiąc!
Ile to już trwa? dwanaście minut.
Y, poza grą grał. Y, nie poza grą, tylko poza filmem grał.
No tak, poza filmem.
A ja nie, bo ja gram na filmach. W to będę tylko. I kopiemy, zaraz będzie tysiąc. Yy, będę zaraz miała już. Ile ty masz? On ma dwieście.
trzysta.
trzysta, no to już trzysta, dobrze.
Ja sobie dziurkę robię.
Dobra. A nie, czemu ja w ogóle ciągle wchodzę do tego sklepu?
Dziurkę.
Coś się zapominam.
Sobie robię dziurkę tylko.
No rób dziurkę.
Dziurkę sobie robię.
Ja też mam, ja też mam dziurkę. A pa, wpadam do twojej dziurki.
Sobie robię kilofa. Nie no.
I
Nie, ale nie kop tam.
to jest twoja dziurka?
No, chyba.
No, chw- no chwi trochę.
Nie, moja dziurka jest inna.
A, myślałam, no to ja muszę się wydostać z niej teraz.
To nie jest moja dziurka. To jest moja dziurka, wchodzę. Nie, jesteś w mojej dziurce, no.
O nie! No dobra, to tylko chwilkę, bo muszę wyjść. Więc muszę się podkopać, żeby wyjść. Dobra, papa. No idę już.
Idź no.
O, papa. Poszłam sobie. O, tysiąc dwieście.
Nie, dziurkę.
Kupuję lepszy backpack. Back, back, backpack. Backpack.
Plecak.
Back, backpack? Backpack, tak.
Plecak można mówić na to.
Dobra, kupiłam.
Plecak zwykły.
Kupiłam plecak.
Po prostu plecak mów.
Dobra, kupiłam plecak za tysiąc dwieście. Kupiłam właśnie plecak za tysiąc dwieście.
Ja właśnie za sto pięćdziesiąt.
I mam sto czterdzieści pięć pojemności. Jestem ciekawa. No dobra, i ten kilo jest w sumie fajny też. Więc nie będę musiała ciągle wychodzić i szybciej będziemy zarabiać. O, tu, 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 tu coś jest.
Mi daje od razu, jak zrobię jedną rzecz po sto końców aż.
Tobie?
No.
Co ty, czym ty kupisz?
Tym.
Za dwieście pięćdziesiąt? Ale no to nie po sto coinsów chyba.
No. To ja sobie będę teraz na kilof zbierał.
Na kilów? No ja też teraz zbieram na kilów. Ale teraz zbieram na dostępny kilof, bo ja tak na zmianę, nie? Ale nie, teraz w sumie na peta, nie na kilof. Ten kilof jest.
Jak zbierzesz na peta, to będziesz mogła zbierać na mojego peta.
Jak na twojego peta, skoro ja nie mam, ja gram tutaj, a nie u ciebie.
Ale w, w, kupisz peta i mi trade'ujesz.
A. A tu się da?
No.
Kurczę, czemu tu się da tradować? A no tak, da się tradować.
W każdej grze się da.
Szkoda. Bo jak się da tradować, to on mnie od razu prosi, żebym mu dała, żebym mu dała, to jak się nie da tradować, to nie muszę mu nic dawać. Ale dobra, może mu dam. Może.
Ale i tak jest.
A może? <laughs> Dobra. Teraz idziemy znowu na sell. Już tysiąc. Mamy. Yy,
Jak tu ciemno w ogóle jest gdzieś.
gdzie ty wpadłeś?
Kiedy będzie koniec mapki, żeby sobie końce pozbierać?
Jaki koniec mapki? A, że będzie jakby się mapka naprawiać. To wtedy jak będzie już wszędzie prawie pokopane, jak będzie pełno dziurek, to musisz już robić kolejne dziurki. Dziurki. Dziury.
Robię tą samą, tylko bardzo głęboką.
Jako, a, to, ale wiesz, że to, to nie da wtedy, że znowu sobie schodzisz, tylko musi być właśnie pełno dziur, żeby nie można było sobie tak kopać właśnie tam wysoko, więc musi nie, że jedna głęboka, tylko właśnie musi być pełno tych dziur.
Odznaka!
Czekaj, ile kosztuje ten pet?
tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset? To ja go zaraz będę miała. Teraz yy, jeszcze wykopię i zaraz będę miała peta.
I mi kupisz potem, bo ja sobie go plus.
No on już, nie wiem. Ale nie wiem, jaki mi wypadnie, to jest fajne. Z, ty, z tymi jajkami to jest fajne. Że nie wiadomo, co, jaki pet wypadnie.
Ale z tym, że musisz mi kupować.
Dobra, akceptujemy. Ej! A, trade, okej.
Trade.
On ma pet! Ile on ma trade? Okej, skasowałem trade. Haha, bo zobaczył, że nic nie mam. No dobra, więc kupimy pierwszego peta i będziemy musieli już kończyć film.
Hmm. Dobra, mamy łopatkę.
Kupu- kupiłeś już łopatkę?
No.
A, ja jeszcze nie mam. Niestety.
Mam coś lepszego od ciebie.
No jedną rzecz, ale ja już mam peta, ha, ha, ha.
Chodzi już za tobą?
Nie, jeszcze go nie kupię, ale że już mam, że zaraz go kupię. Może tak powiem. Okej. Kupuję pierwszego peta. I co się trafi, co się trafi? Jeden jajko. Dobra, kupiłam. A, i co? A, że on tak chodzi. Jajko za tobą? Czy... A, że, a, że on się wykluje. O, okej.
Tak jak w Adopt Me.
A nie, on chce tradować. No nie mam nic.
To.
Gościu, gościu jakiś. Dobra. Yy, pet ze mną spadł właśnie. O, on też zbiera tutaj.
Trades.
On potrzebuje pięćset. dwa, cztery. A, że jak będzie miał tutaj to pięćset, patrz Oli. Będzie miał pięćset, to da mu... To urośnie chyba. Czy coś, nie wiem.
Zbierasz na peta dla mnie.
Nie.
Mm.
Nie wiem. No, no na razie nie. Na razie jeszcze nie.
No, pisz, piszcie w komentarzach, żeby Ama zbierała na, na petę dla mnie.
Na razie nie.
Dobra?
A, że ten pet jest okej.
Co?
Nic już. Yy, ile kosztuje ta łopatka?
Yy, sześćset?
To już mogę ją dawno kupić. sześćset to ja dawno mam.
No właśnie mi nie daje w ogóle. Mi tylko po sto dało. Daje.
O, następny za dwa tysiące coś. Dobra, najpierw kupię tę łopatkę. Zobaczymy, jak się nią kopię. Ale fajnie. Ty.
Ty szybciej nią kopiesz chyba.
Okej. Okay. Nie wiem. Bo więcej, po więcej daję, bo po, po w pięć wtedy było.
Poczekaj, pójdę sobie do ciebie i zrób mi dziurę.
Jak i zrób mi dziurę? Ale teraz mi się ten pepak, pe, pe, backpack mega szybko zapełnia.
Taką tutaj obok.
Yy, idę chyba kopać kolejną dziurę. Jaki jest następny backpack?
Mogę to...
Yy, a, za trzy tysiące.
Mogę to w twojej dziurze. Yy,
Co?
może to mogę w coś w twoje... Nie, no to już mnie denerwuje, że to tak mało mi daje.
I kopię kolejną dziurę. Nie.
Ja mnie to już denerwuje, że ten backpack mam taki mały.
No, a ile ty masz backpack? No pięćdziesiąt. To kup sobie lepszy.
Nie mam właśnie kasy.
A ile kosztuje lepszy, wiesz?
tysiąc dwieście.
No.
A ja mam pięćset.
A.
No bo jak ja wchodzę do jakiejś dziury, to mi po sto daje, wyobraź sobie. Jak cały backpack zapełnię, to mi po sto daje.
Ale ja szybko kopię tą łopatką. I zaraz mój pet się wykluje i uwaga, co to będzie, co to będzie. To jest moja nowa dziura. Tutaj. Ta.
Ja wchodzę do twojej starej.
Dobra. No właśnie. <laughs> Głęboka? Będziesz się odbijać na początku.
No.
Ale później już... Czy jest... No! Mam króliczka!
A.
A!
A.
A!
Nie no, kiedy będzie reset mapki?
Dobra, teraz mamy tutaj skrzyneczkę.
Ja chcę jakąś skrzynię zrobić.
Haha. I idziemy na sel.
Nie wiem. Wiesz, że chyba tu tylko my gramy?
Nie, jeszcze jest gościu.
Jeden, tylko że...
E,
Patrz, patrz, jak głęboko się dokopał jeden gość.
to jest mo... O ja. To ja też tak kopię w tej mojej now- w starej dziurze. Myślisz, że dam radę?
No i w ogóle tu kopać się nie da, no bo takie głębokie.
W tej mojej?
W tej y, gościa, no bo tam od razu się pokazuje, że trzeba wejść na górę, bo jest za głębokie.
Pokaż. Serio?
No, zrób mi taki właśnie pod...
Jesteś u mnie. O, sel.
Węgiel mogę? Ten?
No to bierz.
Jest, odznakę dostałem.
Dobra, chodź tu do mnie. Chodź, musimy się żegnać.
sto czterdzieści trzy mi dało.
No chodź, no dobrze, chodź się pożegnać.
Dobra. Dobra.
Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj. Więc jeśli filmik wam się podobał, zostawcie dużo łapek w górę i subskrybujcie kanał i wpadajcie na kanał Oliego. Więc, no tak, pa, no, trzy, cztery, pa, pa!
Super Oli. Pa. Pa, pa.